Siemanko, z tej strony koni lolxd. Dzisiaj na moim kanale dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Dzisiaj będziemy otwierać skrzynki. Dwa będą duże skrzynki i pięć małych. I właśnie teraz zaczynamy od tych maluchów. Czekajcie. Okej, już jestem. Otworzyłem jedną skrzynkę przez przypadek. Dobra, jeszcze to. Jeszcze dwa. Czy mi wypadnie jakiś zadymiarz? Dzisiaj chociaż jakiś zadymiarz. Dobra. Ostatnia skrzynka, proszę. Żeby był zadymiarz. Proszę. Ajdź. Nie było dzisiaj zadymiarza. Ale dobrze nam dzisiaj poszło. Oglądajcie więcej filmów, takich odcinków i nie zapomnijcie dać łapkę w górę ze subskrypcją. I papa, znaczy jeszcze nie pa, bo gramy sobie na solówie Coltem. Dobra. Kolcikiem gramy sobie solóweczkę z moim kolegą Jakubem, który on ma kanał, tylko on się przedstawi później. Ała, jakie lagi są. Ludzie. Ale zero zostałem i nic nie straciłem. No to wszystko dobrze. Dobra. Pogram sobie teraz naszą legendą.
I po prostu chcecie, żebym z moim kolegą pograł w Brawl Stars, to właśnie to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybent, bo będzie więcej odcinków z tej serii. I właśnie teraz przechodzimy do wszystkiego oglądania. Pakiecik mamy. Ja nie mam jeszcze tyle hajsu, no to nie kupię. Ale kupię sobie do bulka. Ulepszenie do bulka. Jeszcze jedno i będę miał ulepszenie do bulka. Kiedy ja skończę odcinek dzisiaj, no to będę grał z kolegą. Jeszcze ja nie pamiętam jego kanału, ale to później wam pokażę jego kanał na YouTubie. O! Szarlotka tam gra. Jezus, jakie lagi są! Szybko rodzę się. Cecha. No nie. Przegrałem przez te lagi, ale chociaż plus 3 zostałem. Nic w ogóle, nic nie straciłem. Dobra. I teraz mamy 70. Jak chcecie, żebym odblokował Dynamike'a, to zostawcie łapkę w górę. A mój kolega się nazywa Atom11 i zapraszam do tego, żebym przyjął do El Primowe stwory. Tak. I włączę ogłoszenie. 3, 2, 0.
0. Elo, elo, 3, 2, 0. Wysłałem. 3, 2, 0. Enter, elo, nie tykać, nie tykać. Japać, Lech. Japać. Poznania. Dobra. To chyba już będzie koniec odcinka. Cześć!